Edukacja i wychowanie w naszej rodzinie i w kościele oparta jest na trzech fundamentach. Formalne pouczenie, przykład własnego życia i modlitwa. Pouczenie, przykład własnego życia i modlitwa. Krótko o każdym z tych elementów chciałbym powiedzieć. Formalne pouczenie. Niektóre dzieci z naszego kościoła uczą się w trybie edukacji domowej, którą głównie prowadzą rodzice. Niektóre dzieci uczą się w systemie szkolnym, ale celem jest edukacja chrześcijańska, chrześcijańskie wychowanie. W naszej rodzinie wieczorami mamy codzienny czas, kiedy wspólnie czytamy Biblię, modlimy się, kiedy śpiewamy czy rozmawiamy i przekazujemy również dzieciom pewne pouczenia w zupełnie innych jakichś codziennych sytuacjach, czy to w czasie posiłku, podczas jazdy samochodem, czy nawet kiedy się kłócą. Można przekazać pewne biblijne pouczenia dotyczące przebaczenia czy pojednania. Bóg mówi, że proces edukacji i wychowania rozpoczyna się, kiedy tylko otwieramy oczy, a tą tablicą edukacyjną jest cały świat. Są różni ludzie, różne okoliczności, konteksty, w których żyjemy. I dobrym przykładem jest król Salomon, który pisał swoje księgi, pisał w nich, spoglądał na mężczyznę, na kobietę, na zwierzęta, na owady, rośliny i pisał: ucz się od mrówek leniwcze, ucz się od borsuków, ucz się, spoglądaj na drzewa, gwiazdy, kwiaty, na małżeństwo, na ojcostwo, na kobietę, mężczyznę. I są to wszystko ilustracje wielu prawd o charakterze duchowym i powinniśmy wykorzystywać po prostu czas, który spędzamy z dziećmi, na przekazywaniu mu mądrości o Bogu, o świecie, w którym żyje. Także ten pierwszy, można powiedzieć, fundament to jest formalne pouczenie, które możemy przekazywać dzieciom w zupełnie jakichś różnych, często naturalnych kontekstach. Po drugie, własny przykład. Formalne pouczenie nigdy nie będzie skuteczne, jeżeli zabraknie w nim własnego przykładu, przykładu własnego życia. Chrześcijaństwo nie mówi o Bogu, który jedynie oznajmił swoją wolę. Chrześcijaństwo mówi o Bogu, który oznajmił nam siebie. I wiara chrześcijańska polega nie na tym, że coś wiemy o Bogu, ale polega na tym, że naśladujemy Boga. Chrystus nauczał o służbie, o uległości, ale też dał przykład, jak mamy to robić. Czyli na przykład, kiedy mówię do dziecka: umyj naczynia, pozamiataj kuchnię, wyjdź z psem, to muszę się upewnić, że moje dzieci często widzą mnie z miotłą, ścierką czy psem na spacerze.
I w końcu trzecia rzecz, modlitwa. Modlitwa. Modlimy się z dziećmi, modlimy się o dzieci, modlimy się wspólnie, rodzinnie, modlimy się z żoną, ale modlimy się też indywidualnie. I modlitwa przypomina dzieciom, przypomina nam, rodzicom, że nasz dom jest domem chrześcijańskim. Przypomina nam, że nie chodzi nam o jakąś tradycyjną rodzinę, nie chodzi nam o postępową rodzinę, ale chodzi nam o Bożą, biblijną rodzinę. Chcemy, żeby dzieci uczyły się, że ich wysiłki, ich troski nie są niezauważane, ale też, że ja, jako rodzic, kiedy się modlę, przed kimś odpowiadam. Odpowiadam przed Bogiem, który nas stworzył. Także nie oczekuję od nich, że będą robiły coś tylko dlatego, że jestem większy i silniejszy, ale ze względu na Chrystusa, który nas ukochał i którego także kochamy.